Przebrałam za
W końcu w domu.
Kawusia.
Kawusia, tak, Livia mówi. Kawusia. Kawusia i chyba znowu świeczuszki w kominku, co? Zapalamy?
Mogę?
Ty chcesz? Ostatnio na YouTubie ogłosiłam, że będę rozdawała w listopadzie kalendarze adwentowe i słuchajcie, odezwałam się do dwóch osób i czekam na adresy mailowe, bo ja już bym chciała wysłać te dwa pierwsze kalendarze. Miał być jeden, ale tak dużo było komentarzy, że postanowiłam wysłać do dwóch osób. Zerknijcie, czy to może, czy to może nie do Was się odezwałam.